Witam Was widzowie w piątym poradniku Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. W tym poradniku pokażę, jak dosta-, dodać własne P D A do mapy, czyli własną ikonę radaru. Jest jednak jeden polski poradnik na YouTube, ale to, że ja robię poradniki i prezentacje modów do Farming Simulator dwa tysiące piętnaście, to postanowiłem też zrobić taki poradnik. Jakie programy będziemy potrzebować to PaintNet, Giants Editor i podstawowe narzędzie wycinania. To ma każdy w swoim systemie. Narzędzie wycinania. Czyli to. Dobra. Od czego tu się pierw zabrać? Gdy jesteśmy na pulpicie tak jak ja, wchodzimy do swojej mapki i ją po prostu odpalamy. Czekajcie, bo ja zrobię to po swojej, bo wiecie o co chodzi już, jak znacie mnie. Games, moje gry, Farming Simulator, mody i mapa. I tutaj ja sobie ją z tego odpalę. O, właśnie. Odpalamy swoją mapę w Giants. Ja to tak każdemu musi mówić. Co to jest? Dobra. Tu się nam załadowało. Tak, załadowało się. I co teraz zrobić, jak wejdziemy do mapki? Wciskamy Alt. Oddalamy sobie mapkę. Kurczę, czekajcie. Zwiększę sobie. Plusem, plusem zwiększacie. Tutaj zauważcie, tutaj o, tutaj, że się zwiększa liczba. Navispeed, Navispeed. Starczy. I teraz patrzcie. Pamiętajmy, że to wykonujemy, jak już skończymy naszą mapkę do końca. Czyli co do ostatniego źdźbła trawy. Robimy coś takiego. Ach, kurczę, czekajcie. Wiecie co? Zapauzuję i jak będę miał gotowe, to zrobię od nowa. Witam z powrotem. Widzicie takie kontury tutaj na tej mapce? Tego musi nie być. Absolutnie, bo to będzie potem brzydko wyglądało. A że ja to robię jako poradnik po prostu, to postanowiłem zrobić tak na brzydko, no. To jest, to są wygładzenie krawędzi, żeby to było właśnie wygładzone. Takie o, czekajcie. O, coś takiego, dokładnie, widzicie teraz tą linię? Jaka jest prościutka? I to musi być tak wszędzie. Ale wiadomo, ja tylko pokazuję, jak to zrobić, to nie muszę się starać za bardzo. I teraz odpalamy narzędzie wycinania.
Zaznaczamy sobie ładnie od rogu tą całą mapkę. Ja nie będę tak się starał za bardzo, bo to tylko pokazuję. O. Giants Editor można sobie zamknąć, nie zapisuj. Teraz tak. Zapisujemy jako J P G i jako map, map z małej literki map, map P, P D A na pulpit. Dobra, gitara, wszystko ładnie, pięknie. I teraz tutaj, gdzie to jest? Hmm, gdzie to jest? A tutaj, tutaj jest. Tutaj mamy swoją własną mapkę. I teraz odpalamy PaintNeta. Kurde, ruszaj dupę. Dawaj, dawaj. Bierzemy plik, otwórz. Pulpit, gdzie są, gdzie jest pulpit? Hmm, tutaj pulpit. I odpalamy nasz map. Odpalamy to w PaintNecie. Ładuj, ładuj, ładuj. I teraz dodajemy warstwę. <clears throat> I znowu to samo, map P D A, tak to, ma, ma, wa, warstwa, dobrze mówię. Robimy coś takiego. I teraz tak. Nie wiem, czy to mi za krzywo nie wyszło, żeby nie było takie zdjęcie pocięte, to trzeba się trochę napracować, ale ja to tylko właśnie robię dla poradnika. Także nie muszę spinać wiadomo czego. I teraz zapisujemy jako map, map, minusik, P D A. Powierzchnia Direct Draw, D D S, tak jak było w tamtym przypadku. W przypadku dublowania obrazu. I zapisujemy sobie na przykład na pulpit. No i gotowe. Spłaszczamy, pamiętajmy, żeby spłaszczyć, bo dodaliśmy warstwę. No i mamy swoją mapkę. Teraz tylko wystarczy wejść w nasze dokumenty, nasze gry, Farming Simulator, mody, mapa i po prostu podmienić, podmienić. Czekajcie, bo źle zrobiłem coś.
Jaki jestem ciemny. O kurczę, widzicie jak to jest? P D A map. Źle napisałem, sorki. P D A minusik map. Map. No, dokładnie. Odwrotnie napisałem, sorki. <laughs> I teraz podmieniamy. Odpalamy grę. No, i już jesteśmy w grze. Kariera, nowa gra, łatwy. Widzicie, jak ja idę poradnik za poradnikiem. Pierw dodaliśmy opisy, potem obrazy, a teraz P D A. Po tym poradniku zrobię szósty poradnik. W opisie napiszę, do czego będzie dotyczył. I potem w końcu może jakiegoś ja sobie pierdyknę na multiplayer. Zobaczę jakiegoś let's playa. Albo po prostu będę prezentację modów pokazywał. Dobra. I teraz widzicie, patrzcie się. Co jest? O, widzicie? Jaka piękna mapka. <laughs> Ładnie wszystko wyszło. Wiadomo, ona jest taka brzydka, bo nic nie było, ale jest. Właśnie nie wiem, czy teraz robić poradnik, czy jakąś prezentację modów, ale mimo co w piątym poradniku, bo to jest czwarty w piątym, pokażę, jak zmienić te ikonki. Te ikonki, żeby na przykład sklep był tam, gdzie jest sklep, a nie na przykład w polu, żeby pozmieniać ikonki lub nawet je pousuwać. I jak te cyfry na polu, co widzicie, jeden, dwa, trzy, cztery, od jednego do czterdziestu jeden, jak je poprzestawiać tam, gdzie jest naprawdę pole, czyli nasze pole, jak je poprzestawiać lub nawet usunąć. To tyle w tym poradniku. Widzimy się w kolejnym lub w kolejnej prezentacji lub nawet w let's playu. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia.